Witam, prawda? Uciekaj, kurwa.
Witam, prawda?
Ten jak zawalczył tutaj. Ja jestem na lepa, nie mogę do niego podejść. Stary. Kurwa, jak ci... Ty, ja może zrobię strzały, chuj. Nie to, co to jest?
Kurwa, nie mam strzał. Uważaj. Uważaj, kurwa! <laughs> Chłopie. Biegnij do domu, biegnij, biegnij, biegnij do domu, bo tu widzę jeszcze te leszcze zaczynają się zbiegać.
Ja byłem w inwentarzu, człowiek. Powiedz, czy goni mnie.
Goni cię, <laughs> kurwa, pewnie, że cię goni.
Ja przed chwilą leczenie wziąłem, kurwa. Ja w inwentarzu byłem, robiłem strzały, żebyśmy go zgnoili.
Kurwa, on wlazł za tobą, on rozwali nam to.
Co ty? Nie, kurwa, nie!
Ja, no nie.
Nie! Kurwa, nie.
Dobra, wyszedł do mnie.
Po nas.
O nie, o nie.
Po nas jest. Niepotrzebnie go roz, rozwścieczyłeś.
No.
Ty normalnie idzie bokiem, tak samo jak ty.
A, wszedł tu, kurwa.
Szkod... Gin. Jest!
Kur. Zjebałem się z klifu.
Zabiłeś go.
Tak. <laughs> Zajebiście.
No. Coś od niego wziąłem. Paskudny pancerz wziąłem. To dla ciebie będzie, bo ty go zabiłeś. Ale są tu jeszcze te łajzy.
Weź strzały też z jego truchła pozbieraj.
No, wzi- wziąłem.
Kurwa, tyle strzałów w niego wjebałem.
Kurwa, tutaj rozpierdala nam drzwi jakiś patałach jebany. Ale akcja. Gdzie on jest? No gin, kurwa. Ile tych strzał? Dobra, zabiłem go. Ale nam tutaj wjechał, człowieku, nie? Gdzie ty jesteś?
Ale on wjechał, no idę, bo musiałem, bo z klifu się zjebałem.
Mam coś takiego jak paskudny pancerz, który wzmacnia pancerz. To jest dla ciebie, bo ty go zabiłeś. Ale zabrałem to tak instynktownie.
Ale jak ty, jak ty, jak, jak nie, nie te, jak chcesz, to sobie go zostaw, kurwa, zabijemy następnego. Tylko trzeba robić mołotowy, kurwa, bo widzisz.
No, dobra rzecz. Jak się robi mołotowy? Z alkoholu, nie?
To w, w, alkohol i ten, i tkanina. Czyli generalnie to, co znajdziemy tylko w tym.
Ty, zapisuję.
No, ja też idę zapisać, kurwa, ty, ole nam tu rozpierdolił, nie?
Musimy chyba to rozwalić do reszty i od nowa zbudować. Bo tak chyba nie da się naprawić.
No.
Ale to nie teraz. Zapisik. Ale akcja to była, stary, nie? Dobre to było. Dobre to było.
Ty, ja też mam paskudny pancerz.
Ne. Tak? No to chuj.
To może dwa z niego są, kurwa.
Może każdy dostaje, jak wyciągnie się po prostu. Ja biegnę po kłody, żeby to odbudować od razu. Ale akcja była.
No, ostro.
I musimy sobie te mury ogarnąć. Od nowa.
Ale monster, kurwa.
Na szczęście nie jest jakiś niezniszczalny. To mołotowy, no dobre są.
Wpadł tu, kurwa, jak do siebie.
Jadę z kłodami. I teraz jakby to zrobić? Rozwalamy to? Już rozwaliłeś, nie?
Czekaj, czekaj, ja tu zaraz z tego. Tylko trzeba iść spać, kurwa, najpierw. Bo ja tu gówno widzę.
Weź zapal pochodnie na razie. I zdążymy może przed snem to roz... Ja te zwłoki wrzucę do ogniska i będzie jeszcze jaśniej. Może zdążymy przed snem. Jeszcze odbudować tę ścianę chociaż. Ła, co jest?
Może cię przez przypadek sieknąłem.
No.
Bo tu trzeba rozjebać pierw.
Nie wiem, czy nam starczy kłód, kurwa, na, na wszystko, ale spoko.
Ty, można odpocząć, dawaj.
Dobra. Nie, jeszcze nie. O, teraz. Dobre. Dobre. Ale dajemy radę, tam parę razy się dedło, no wiadomo, nikt nie jest niezniszczalny. Tam jest jeszcze jeden wózek niepełen, ale można...
To są drzwi? Co ty zrobiłeś? W chujowym miejscu, przecież tam nie ma wyjścia.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
O.
O.
A to co jest? Ściana taka?
No.
Aha, dobra. Okej. Ale widzisz, kurwa, im dalej w las, to przychodzi coraz większy cud natury.
No. Kurwa. To już przesady.
I ciekawi mnie, co niedługo przyjdzie, stary, nie? <laughs> Ciekawi mnie to bardzo. Idę po drugą, po drugą tą, po drugi wózek, ale tam było tylko parę tych kłód, ale zawsze coś. Muszę coś zjeść zaraz i wypić.
Idę na żółwia. Albo jeszcze nie, w sumie tam jeszcze się suszy mięso.
Dawaj, odbudujemy to.
<laughs> Ha, to ty jedziesz, kurwa, tym wózkiem. <laughs>
Ale za każdym razem, jak ten potwór przychodzi, to człowieku, ja go tylko słyszę, coś dziwnego słyszę i po chwili się odwracam i kurwa stoi to. Centralnie tak było. Kurwa, nie mogę trafić. No i super.
No, trochę przesada. Ten potwór to była trochę przesada.
No. Był mocny, ale fajnie, że się nam udało go obalić.
Czemu, czemu mi się życie nie regeneruje, kurwa?
Może pić się chce. Może wiesz. Albo jeść właśnie. Albo, no nie wiem. Kurwa, bo ja też już leków nie mam, nie? Jakieś inne mam.
No.
No nie, nie mam, kurwa, myślałem, że mam. Albo dlatego, że jesteś zakażony, może ja też jestem zakażony. Znaczy ja chyba jestem, bo ja sprawdzałem ostatnio i było zakażenie i że trzeba aloes czy coś takiego.
A gdzie to sprawdzić?
Nie wiem, gdzieś tam było w tej książce, gdzieś tam idziesz na statystyki, aż, aż do statystyk. Tam jedna z ostatnich zakładek, nie ostatnia.
Dobra, rąbię drewna więcej.
Aktualne samopoczucie ból.
<laughs> Weź kurde szpikule, weź sobie igłę i sobie wbij sobie w pół dupek, żebyś się lepiej wczuł w grę.
<laughs>
Aktualne uczucie ból. Zapakujemy dwa wózki i będziemy kurde mieli trochę tego drewna. Ale już coraz dalej się przesuwamy.
O, jakoś idzie. Musimy napakować te dwa i chyba na dzisiaj będzie dość.
Spoko. Dla mnie spoko. Też. Zjem sobie moje kurde kiełbaski gotowane w sosie pomidorowym z ziemniaczkami młodymi. Zajebista szama ogólnie.
A co? Kiełbaski z czym?
Z, w sosie pomidorowym z młodymi ziemniaczkami. Kiełbaski w plastry pocięte.
A to gdzieś jakoś kupujesz, czy robisz sam?
Nie, zrobiłem sobie. Do mojego wielkiego elektrycznego garnka wrzuciłem pocięte kiełbaski, młode ziemniaki i nalałem trzy słoiki sosu pomidorowego.
<laughs>
Nastawiłem na trzy godziny na high i po trzech godzinach masz gotowe żarcie na dwa, cztery, sześć. Z tego co pamiętam sześć.
A to to, co, to, co mi wysłałeś zdjęcie?
Tak, sześć albo siedem porcji tam było.
No i elegancko.
No łatwiutko, nie? O to chodzi w życiu. Chyba też. Ostatnio coraz bardziej sobie próbuję ułatwiać na zasadzie, że wiadomo, że każdy chce chyba, żeby było łatwo, ale ja jeszcze tak już coraz, coraz bardziej. Biegną patałachy trzy.
Gdzie?
Uwaga. Tam na dole, w dolinie za drzewami. Zaraz tu mogą ci wyskoczyć na twarz. No, biegną po prawej. Po, poszli gdzieś tam w prawą stronę bardziej, widzisz? We mgle. Dobra, zajdę tam.
Goryle we mgle.
Zejdę, bo to moje kłody leżą tu, kurwa. Już się tak daleko, coraz dalej się, kurwa, ten przesuwamy.
Bo on się chyba z górki stoczyły.
Ale i tak już, kurde, drzewa takie ścinamy, człowieku. Te takie dalej.
W ogóle czemu my tak daleko po te drzewa przyszliśmy? Przecież nie ma tego kurwa skurwysyna.
No nie wiem. Teraz wszędzie są daleko chyba, czy nie?
Mi się wydaje, że no już teraz...
A masz, a masz ten wstrętny pancerz na sobie?
Znaczy mam w inwentarzu.
No to se załóż.
Można? Co ty?
No przecież.
Aha! Okej. Ty, czyli ta... Okej, już wiem, już wiem, czyli to różowe to jest pancerz. Dobra, to im więcej ich zabijemy, tym więcej możemy się tym obłożyć chyba.
<laughs> Może.
I taki pancerz przyszedł zajebisty. Czyli mówisz, że ładujemy te dwa wózki, budujemy co się da i dzida.
I budujemy, co się da i dzida, no.
Elegancko. Może być. Dobre dzisiaj akcje były.
No z tymi kurwa mutantami to dobre.
Dobrze dzisiaj pograne było.
No w poniedziałek też pogramy, nie?
No jasne, jesteśmy umówieni normalnie.
Mówię, jakby się tam coś miało zmienić, to dam znać wcześniej, nie?
No to wiadomo, ja tam, wiesz, nie, nie będę płakał, nie? Wiadomo, że kur...
Nie, no jasne. Ej, to i vice, vice versa, nie?
życie. No, raczej, raczej, ja raczej nie powinno się nic wydarzyć, ale...
No mnie też raczej nie powinno, ale to kurwa jest życie, nie?
Chuj wie. No.
Jak już, jak stare dziady, to jest życie.
Ach, to życie.
Młodzieńcze, który nas oglądasz, kurwa.
Ach, to życie. Zmęczyłem się.
Ile tam jeszcze jest miejsca na tym wózku? No co ta kłodaż tutaj robi, kurwa?
Nie wiem. Dobra, biorę jeden wózek i cisnę, bo tam już więcej nie ściąłem nawet. Więc może do tego drugiego wrzucisz.
Dobra.
Ja wyłaniam się z zagórki, człowieku, a tu pewnie, kurwa, teraz trzy takie, nie?
<laughs>
Nie, stary nie, ale jest dwa, cztery, sześć, siedem patałachów. Siedem.
Nie pierdol.
No, ale się odsuwają powoli od bazy. Ja pierdolę. Odsuwają się.
Szkoda, że nie możesz tak się człowieku rozpędzić tymi saniami i tak przecież jakby dostał taki, takimi tymi,
No nie powinien powariować za długo po takim ataku. Tą palisadę dobudowujemy, nie? Ale widzisz, nie rozpierdalają nam bazy, jeżeli widzą, że nas nie ma. Bo oni po nas tu przyszli, nie? Nie, nie mają inteligencji na tyle, żeby rozjebać bazę.
żeby nie, nie, roz, nie walczyć z drewnem.
<laughs> Znaczy w sensie, żeby rozjebać nam bazę na zasadzie rozjebiemy im bazę, jak wrócą, nie będą mieli się gdzie schować na przykład, nie? Coś takiego. Nie, nie myślą w taki sposób, że nas pozbawią schronienia.
Dobra, palisada idzie. Kurde, war-, warto, warto było zawalczyć z tym typkiem, nie?
No.
Fajnie, że to się nam opłaciło.
No właśnie o to chodzi, żeby to się opłaciło, kurwa, nie? Bo jakbyśmy rozjebali go, a tu kurwa nic.
No. A nagroda zawsze powinna być jakaś. Dlatego ja też cały czas powtarzam, że w grach komputerowych, w których możesz wejść wysoko, na przykład na jakąś górę czy coś, a wieżę, to zawsze powinna być jakaś nagroda za to, że ty tam wszedłeś, no bo to jest misja przecież, kurwa, nie? Też.
Uważaj, jest ten czarny mutant, kurwa. No kurwa, wlazł tu, wlazł tu za mną, człowieku.
Co ty, nikogo nie widzę. Dasz mu radę? Idę. No ten. Pięknie! He- Hedzik nagrany został.
<laughs>
Dobrze.
I do palenia zwłoki.
Niby kurde bieganie, budowania, widzisz. Gra sukces.
Jest, jest zabawnie.
Dobra, to ja biorę ostatnie dwie kłody, dobudowuję palisadę i będzie elo melo na dzisiaj. Także dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że wpadniecie na następne odcinki naszych wspaniałych przygód, nieustraszonych przyjaciół.
Dzisiaj, dzisiaj były wspaniałe przygody, kurwa.
Trzymajcie się, elo.
Elo, elo.